Witam serdecznie, Konrad Błaszak. A dzisiaj ze mną, bo nagrywam to drugi raz, bo chcę, żeby wyszło jak najbardziej rzetelnie, jak najbardziej merytorycznie, a też chcę przekazać to, co myślę. Dzisiaj będzie o Lenovo Legion Go i muszę wspomnieć jedną rzecz na samym początku. Gdy ten sprzęt do mnie szedł, gdy był wysłany, myślałem, że testuję sprzęty nie tylko na YouTubie, ale dużo wcześniej pisałem. Na tyle długo jestem na tym rynku, że mniej więcej wiem, czego się można spodziewać. Ja sobie zobaczę speckę, cenę, mam jakieś przewidywania i jakby w większości wypadków to się sprawdza, że ja wiem, jaki będzie sprzęt, wiem, czego mogę oczekiwać i wiem, jak będzie wyglądać recenzja, jeżeli sprzęt mnie nie zaskoczy pozytywnie lub negatywnie. Przy tym sprzęcie sądziłem, że powiem, <clears throat> fajna konsolka, miałem Asusa, to jest jak Asus, tylko ma większy ekran, większy, więcej bajerów, odłączane kontrolery, szmery, bajery, po prostu lepsza bateria. Dziękuję bardzo, piętnaście minut e, recenzji odwalone i ja sobie pogram przez dwa tygodnie i wszyscy zadowoleni. No ale niestety nie. Niestety nie. Nie. A tak poważnie, e, dostałem tę konsolkę i przez dobre półtora tygodnia, jak nie dwa tygodnie, grałem krócej na tej konsoli niż oglądałem filmów, co zrobić, żeby ona działała. <laughs> Jakby mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Mianowicie, e, zainstalowałem sobie, skonfigurowałem system, zainstalowałem sobie jakieś tam gierki e, i próbuję włączyć. Próbuję włączyć i każda gra e, uporczywie nie wykrywa mi kontrolera. Jakby cały czas mam pokazuje, że tam wciśnij spację, wciśnij coś tam. Nie wykrywa kontrolera, naciskam wszystko, przełączam, nic. Różne gry, nic. Coś się bawię w systemie, raz mi coś zadziałało, już wiem dlaczego pewnie, i to za chwilkę, żeby nie spoilerować. Ale potem znowu nic. Yy, I mówię, kuźwa, no nie wiem co jest. No dobrze, zresetuję go. Zresetuję, dobra, resetuję, przywróć do fabrycznych. To jest Windows, mogło się coś wykrzaczyć, no. Yy, zakładam, że, no, zakładam, że to Windows, patrzcie jakie to wielkie do telefonu. Zakładam, że to jest Windows, no wiem, że to jest Windows, więc mogło się wiele rzeczy wykrzaczyć, więc przywracam, instaluję, a jak wiecie po filmach nie mam światłowodu, więc instalowanie gier po pięćdziesiąt sto giga nie jest najprzyjemniejszą rzeczą, ściąganie ich, więc mówię, dobrze, trudno. Chcę sobie pograć, chcę potestować, chcę sprawdzić ten sprzęt, najarałem się na ten sprzęt, bo wygląda sztosiwo, chcę się nim pobawić. Instaluję. No i nic. Jedna gra, druga, trzecia, czwarta, piąta, nic. W żadnej praktycznie nie działa. Czasem coś tam dało się poruszyć, ale przeważnie nic się nie dało, a jak się dało nawet poruszyć, to i tak nic nie działało. Jezus, i kombinuję na lewo, na prawo, coś tam, coś tam, no i nie jestem w stanie. Oglądam, tak jak mówiłem, oglądałem filmiki, filmików więcej, co trzeba zrobić, a, i czytałem, niż grałem na tej konsoli przez te dobre półtora do dwóch tygodni. W końcu znalazłem jedno rozwiązanie, bo na przykład było rozwiązanie, że trzeba nacisnąć tutaj przycisk Legion i tutaj R B i wtedy się przełącza inny tryb i wtedy jest kit. Oczywiście było, żeby przełączyć tutaj na tryb pada, a nie F P S, no to, to oczywiście zrobiłem wcześniej. Naciskałem, nie pomogło i po dwóch tygodniach poszukiwań znalazłem rozwiązanie. Macie na kanale osobny film, jakby ktoś szukał, ale tutaj też Wam oczywiście powiem. A mianowicie, widzicie, co tutaj mam na ekranie? Mam tutaj aplikację od Lenovo. To nie jest żadna nieoficjalna aplikacja, to jest aplikacja od Lenovo. Oficjalna aplikacja, która jest do sterowania, do zarządzania konsolą. Tu mam wszystkie dane, wszystkie podłączone jakby wszystkie moje, wiecie, platformy z grami. Wszystko tu jest, jakby centrum zarządzania. I okazało się, że to centrum zarządzania mi psuje konsolę. I jak się je wyłączy, to centrum zarządzania, to konsola magicznie działa. Pady są wykrywane w większości, nie we wszystkich. W większości grach można sobie pograć, można pośmigać. Cud miód orzeszki. Po dwóch tygodniach prawie to odkryłem. Jestem tak zirytowany tą konsolę, dlatego nie mogę jej polecić. Do tego zaraz przejdziemy. Jeśli chodzi o sprzęt, to jest świetny sprzęt. To sprzęt o takiej samej mocy jak Asus R O G Ally, którego testowałem. Tyle samo ramu, taki sam dysk pięćset dwanaście, większa bateria, chociaż w moim odczuciu nadal pracuje półtora do dwóch godzin, więc tyle samo przy pełnej mocy. E, ma większy ekran, sto czterdzieści cztery herce, większa rozdziałka, osiem osiem cala ekran, co jest y, ogromnym panelem, po prostu, no to jest, mów-, pokazywałem Wam, to jest bydle, to jest po prostu bydle, to jest sześć cztery cala, to jest ta konsolka, no to jest bydle ogromne, dość ciężkie, więc e, dłuższe sesje mogą być uciążliwe, ale też są bariery takie jak tu jest podstawka, która chodzi dość, dość ciężko, można ją sobie postawić i można odłączyć tutaj z tyłu, można odłączyć kontrolery i można grać na tych kontrolerach, mając to położone na blacie i można grać o tak. Przyznam uczciwie, nie, jest, nie, nie miałem Switcha, dziwnie mi się tak grało, bo te kontrolery są no, zupełnie inny feeling niż ma się konsolę pełną, czy ma się pada. Da się pewnie przyzwyczaić, ja tam grałem trochę, tak próbowałem i jednak wolałem grać z wpiętymi kontrolerami, no ale to jest świetna opcja, ponieważ to jest ciężki kawał sprzętu, więc tak da, gra się dużo wygodniej, plus to jest dobra opcja na przyszłość dla gry dla dwóch osób, no to ktoś ma to, ktoś ma to. No kto ma Switcha, to będzie wiedział, o co, o co chodzi. Ja nie mam, ale też wiem. Plusem jest to, że tu jest ogrom przycisków, tutaj z tyłu przyciski, tu z tyłu przyciski, jest roleczka, jest tutaj ten przycisk F P S i pad, że możemy przełączyć sobie w tryb F P S, jest specjalna podstawka, żeby lepiej nam się tak strzelało. No jest tutaj szmerów, bajerów, jest ogrom ciekawych rzeczy, jest naprawdę fajnie, wydajnościowo super.
Ale wszystko to psuje, całą zabawę moim zdaniem psuje oprogramowanie. Oprogramowanie, które jest nieprzystosowane. Tutaj też nie wiem, czy to jest wina do końca Lenovo, powiem uczciwie, czy to jest wina bardziej może Microsoftu, a w sumie samego Windowsa. No to oprogramowanie nie jest jeszcze przyzwyczajone, nie jest jeszcze przystosowane do takich konsol i to jakby bardzo czuć. Nie czułem tego aż tak bardzo przy Asusie, może dlatego, że nie miałem konsoli, ale gdy już mam konsolę i widzę, jak działa konsola, która też nie działa idealnie i też może mieć jakieś błędy, a one są sporadyczne. Tutaj mamy komputer, który jest obdarty z podstawowych funkcji, czyli z klawiatury i z myszki, czyli z podstawowego sterowania. Oczywiście, że mógłbym sobie tutaj podłączyć klawiaturę, myszkę, grać na tym, no ale nie taki jest sens przenośnej konsoli, żebym ja sobie podłączał klawiaturę, myszkę i grał w domu. No, więc ja chciałem grać na tym i testowałem na tym, żeby przez to zrobić, bo bez, jak ja bym sobie to oprzeć i powiedział, fajna konsola, gra się świetnie. No a jak uruchomiłeś? Nie no, podłączyłem klawiaturę i myszkę. No nie, no to by, to by nie miało żadnego sensu, więc ja sobie mm, robiłem <laughs> wszystko, co mi trochę, jak Wam mówię, zajęło, żeby jednak y, to zadziałało na tych padach, które są dołączone, bo to też nie chciałem, nie chciałem też, nie wiem, e, dołączać pada zewnętrznego i mówić, no wszystko działa, jest super. No bo nie, bo to nie ma sensu. Więc oprogramowanie moim zdaniem jest tutaj ogromnym problemem. I spotkałem sporo błędów na przestrzeni tych dwóch, ponad już dwóch tygodni. Raz mi się zdarzyło tak, że włączyłem e, pełną moc, o czym za chwilkę, i wentylatory pracowały na maksa. I to nie było obciążenia, był sam Windows. Na maksa, które nie dość, że wydzielały sporo ciepła, co jest logiczne, ale był tak głośny, że zagłuszały mi konsolkę, więc to już jest problem. Potem w grach się aż tak nie zdarzyło takiego, mm, takiej, takiego poboru mocy, nie wiem, ale jednak te wentylatory potrafią być słyszalne. No, siłą rzeczy, no to jest spora moc w małym pudełeczku, więc trzeba to chłodzić, no ale to jest jakiś tam minus. Drugą kwestią jest to, że trzeba grać na pełnej mocy w tej. Na przykład grałem w FIFA i jak zmniejszałem sobie wydajność tego sprzęciku Lenovo Legion Go, no to jednak gra mi działała no niezbyt wydajnie. To był ten sam, tak samo było przy Asusie i tak samo jest tutaj, więc trzeba grać na pełnej mocy, a jak się gra na pełnej mocy, półtora godzin do dwóch godzin max i więcej się raczej z tego nie wyciągnie, więc to jest konsola, która nadal nie ma, nie może pochwalić się lepszą baterią niż Asus, bo przy pełnej mocy działa praktycznie tyle samo, więc no więc szkoda. E, poza tym z tych bajerów mówię, odłączane kontrolery, przyciski, wszystko super, ale jakby Nie wiem, no ja oczekuję od konsoli, żeby ona była troszkę idiotoodporna, troszkę, żeby była przyjemna, żeby był po prostu taki feeling, że ja dostaję zabawkę, ja się nią bawię. Ja wiem, że to jest Windows, ja wiem, że tu mogę zrobić cuda na kiju, ale chciałbym, żeby to było tak, że ja dostaję zabawkę, którą się mogę bawić na start i jeżeli ja chcę, to ja robię tutaj cuda na kiju, ja sobie zmieniam oprogramowanie, wgrywam szmery, bajery, a ja nie chcę tak, że żeby w ogóle cokolwiek zrobić, to ja muszę się tutaj bawić, ja muszę tutaj szukać, ja muszę tutaj siedzieć w internecie kilka godzin i szukać rozwiązania, które większość nie działa rozwiązań. Więc to jest jakby, no to jest duży minus i konsola mnie przez to do siebie trochę zraziła. Oczywiście, pewnie was, wielu z Was pyta, czy to jest dobry sprzęt, czy polecam, czy bym kupił i tak dalej i tak dalej. Mówiąc uczciwie, ja sam z siebie bym nie kupił, bo nie widzę potrzeby mieć przenośnej konsoli obecnie. Za mało podróżuję albo za mało nie wiem co, żeby potrzebować. Z drugiej strony to nie jest sprzęt, którego bym oczekiwał. Jeżeli w takim sprzęcie byłby system Microsoftu, który jest na konsolach, czyli ta, zakładam, to jest chyba specjalna wersja Windowsa, która jest na konsolach, która jest zoptymalizowana i która jest tutaj. I nawet bym miał tylko, wiecie, tylko sklep Microsoftu tutaj, czyli to by była po prostu konsola z systemem e, Microsoftu, to był po prostu był Xbox tylko w takim pudełku, byłbym zachwycony. To byłby sprzęt, który mógłbym się pewnie zakochać, który mógłbym polecić, który mógłbym mm, no śmiało, śmiało się jarać, śmiało po prostu korzystać. Teraz to jest zabawka, to jest próba wejścia na ten rynek, ale taka próba, która jest nie do końca mi odpowiadająca. Asus, fajna zajawka, fajna ciekawostka. Lenovo sprzęt lepszy, ale wymaga ogromu dopracowania, jeśli chodzi o software, oprogramowanie, żeby to działało przyjemnie, bo ja nie chcę, wiecie, prawdopodobnie, gdybym ja to kupił, gdybym ja to kupił i miał, bawił się z tym dwa tygodnie, żeby to odpalić, prawdopodobnie po tygodniu ja bym to zwrócił, bo to nie chodzi o to, że ja jestem, wiecie, leniwy, nie chce mi się czy coś, tylko jak ja kupuję zabawkę, to chcę się nią bawić. To jest gadżet, to nie jest sprzęt do pracy, to jest zabawka, to jest gadżet, żeby się nim pobawić. Jeżeli ja mam kupić sprzęt do zabawy, który mnie irytuje, to ja wolę go oddać, szczególnie, że to kosztuje trzy i pół tysiąca, więc to nie jest jakby sprzęt tani. Dobra, podsumowując, muszę <laughs> powiedzieć, przez ostatnio jedenaście minut najeżdżałem na to, jaki to jest sprzęt, a teraz muszę powiedzieć, ja bardzo lubię Lenovo. Ale tak poważnie, ja bardzo lubię Lenovo, bardzo lubię ich sprzęty, bardzo lubię Motorola, która jest częścią Lenovo. I polecam ich, polecam Motorola wielu osobom i wiele osób kupiło Motorola i jest bardzo zadowolonych z mojego polecenia.
To tego sprzętu no nie jestem w stanie Wam polecić uczciwie. To jest świetny sprzęt, yy, jeśli chodzi o hardware, to jest turbo sprzęt. Piękny ekran, yy, fajne odłączane te, multum przycisków, zabawka świetna. Ale musicie być świadomi, że oprogramowanie jest takie sobie, to może Wam po prostu nie działać, bo, bo, bo nie. Yy, no, bo tak to było. I tyle. Jak lubicie się z tym bawić, lubicie grzebać i macie dużo samozaparcia i Was bardziej kręci zabawa z tym niż często sama gra, super. Jeżeli chcecie kupić konsolę, żeby sobie pograć, to chyba lepiej kupić Switcha, może Steam Decka, który ich nie miałem, ale zakładam, które mają bardziej dopasowane systemy. Może lepiej warto kupić coś innego, ale chyba to jeszcze nie jest ten czas na takie sprzęty z Windowsem. Może za jakiś czas, może za kilka miesięcy, może za kilka lat, może nigdy. Zobaczymy. Pozdro.